Mini Smoczek TV.
Cześć wszystkim! Dzisiaj otwieram jajka Kinder Niespodzianki z kucykami My Little Pony. Najbardziej lubię tego Rainbow Dash, także mam ogromną nadzieję, że uda mi się go znaleźć. Okej, zaczynamy! Otwieram opakowanie. 3 jajka w środku, różowe. A, jajko numer 1. Uwaga. Sreberko. Sio. O, zobaczcie. Jajko pękło. Czyżby coś próbowało się wykluć z tego jajka? <laughs> Chyba nie. Chyba po prostu się potłukło. Ale czekolada. Pycha. Coś mam wrażenie, że dzisiaj całą czekoladę zjem. Ale pyszna. Ale wy nie zjadajcie całej czekolady od razu. Okej, ja też nie będę. Zostawię sobie na później trochę. Uwaga, otwieram, otwieram, otwieram. Co my tu mamy w środku? Albo kogo my tu mamy w środku? O! Jej, jestem szczęśliwa. <laughs> Ja wiem, kto to jest, a czy wy wiecie? Znacie imiona wszystkich bohaterek i bohaterów z bajek o kucykach? Jak wiecie, kto to jest, piszcie w komentarzach. Zobaczymy, kto napisze pierwszy i kto zgadnie. Może nawet nie zgadnie, tylko wie. No, wchodźcie nogi. Co jest? Nie chcą jej wejść nogi. Jeszcze raz. To jest taka dziurka, widzicie? Muszę to przyczepić. W dobrą stronę daję, prawda? Tu ma stopy. O, trzeba po prostu trochę więcej siły w to włożyć. I tutaj na nodze... Uuu, przepraszam cię. <laughs> Ma taki bolec. Możemy to sobie wsadzić w ten nasz grzebyczek. Bo to jest grzebyczek, nie wiem, czy widzicie. To jest podest i grzebyczek. Można uczesać jej ogon. Proszę, czeszę jej ogon. O, trochę poczochrany masz. Dawno się chyba nie czesałaś, co? Siedziałaś długo w jajku? <laughs> Ale fajna jest. Zobaczcie, ma takie serduszko tutaj. Widzicie? Długie różowe włosy.
Super. Czyli udało nam się znaleźć już jedną i to za pierwszym razem. Za pierwszym razem udało się znaleźć bohaterkę z bajki. Uwaga. Drugie jajko. Ale zobaczcie, to też jest pogniecione. Co to mi sprzedali w sklepie? O, dziurawe. O, całe jest połamane. Czekolada jest wszędzie. Co to ma być? Chyba komuś musiało to O! Całe się rozsypało. <laughs> No ale jajko na szczęście nie jest otwarte. Zatem uwaga, uwaga. O! Otwieram i co to jest? Coś żółtego. Coś, co można chyba na palec nałożyć. Zaraz się dowiemy, co to jest. Co to jest? Nie umiem zgadnąć. Potrzebuję zerknąć na instrukcję. Aha, to taki magiczny pierścień. I co on robi? Czy on coś robi? Okej, na obrazku idą sobie trzy dziewczynki. Tęcza, skarb, znalazły trzy pierścienie. A, te pierścienie zamieniają je w magiczne wróżki jakieś. Bardzo fajna historyjka. No dobra, no to złożę sobie teraz ten pierścień i zobaczymy, czy jak go włożę, to zamieni się we wróżkę. Okej. To w jakiej to kolejności ma być? Okay. Tak jak widzimy na rysunku, na instrukcji. Najpierw ta fioletowa, ciemna fioletowa, teraz ta jaśniejsza. Wchodzi to? Coś nie chce wejść. Czy ja coś robię nie tak? Tak, dokładnie, nie tak, na odwrót, na odwrót. Proszę. I teraz ta żółta część. Wygląda jak kwiatuszek. Okej, uwaga. O, za mały! Nakładam na ten palec. I co? Czary mary, trzeba jakieś zaklęcie powiedzieć? Obrócić może? Jestem już? <laughs> Nie, nie zamieniłam się we wróżkę. To tylko historyjka, ale pierścionek jest fajny. Z koleżankami można się tak pobawić i poudawać, że jest się jakąś wróżką, czy tam elfem? Są wróżki czy elfy? Jak sądzicie? Chyba jakieś wróżki. Wróżki, kwiatuszki.
Bardzo fajny. Podoba mi się. Okej, czas zatem otworzyć ostatnie jajko. Jak myślicie? Będzie połamane tak jak tamte? Zaraz zobaczymy. I ciekawe, co w nim będzie. Czy uda nam się znaleźć kolejnego bohatera z bajki o kucykach? Trzymajcie kciuki. Sreberko. Chodź, raz, dwa. No proszę, to jajko jest całe. <laughs> Chociaż jedno niepołamane. O, <laughs> za szybko to powiedziałam. Teraz już jest połamane, proszę. A, ucieka mi jajko. I co my mamy w środku? Otwieram. Uff. Coś fajnego, miejmy nadzieję. To nie wygląda jak kucyk. To wygląda jak jakaś trąbka. Co to jest? Zaraz zobaczymy na instrukcji. Okej, to jest bransoletka z motylkiem. Ale słodka. <laughs> Uwaga. A to nie są te same bohaterki? Wyglądają podobnie. Proszę, możemy mieć fioletowego motylka i takiego brązowo-pomarańczowego. Zaraz sobie go złożę. Tutaj instrukcję. Najpierw ta część. Wygląda jak jakaś taka trąbka. Tą końcówkę trzeba włożyć w tą większą. O, zrobiło pyk. Jest włożone. I teraz trzeba nasadzić na to motylka. O, jest prawie gotowe. Okej, no wygląda bardzo ładnie, podoba mi się. Teraz czy to będzie pasowało na moją rękę? Uwaga. O, o. O, o! <laughs> Nie umiem tego teraz. Rozdzielić jest, udało się. Okej. Czy moja ręka nie jest za duża? No moja ręka chyba jest trochę za duża. Chociaż nie. Zaraz. Może mi się... Nie umiem jedną ręką sobie tego zapiąć. Nie przemyśleli tego. Jak nie ma kogoś do pomocy, to ciężko jest to zapiąć samemu. No trudno, będę potrzebowała kogoś, żeby mi później pomógł. Ale jak sobie tak przyłożę, o, widzicie? To wygląda fajnie, prawda? Bardzo ładna bransoletka.
No to tak, znaleźliśmy tylko jedną postać z bajki o kucykach, My Little Pony. I mamy motylka, bransoletkę. I gdzie jest mój pierścień? Jest tutaj. I magiczny pierścień, który nie działa. Żartuję! Działa! Działa na wyobraźnię. To jest najważniejsze, prawda? Która zabawka najbardziej Wam się podoba? Mi ta. <laughs> Kto zna imię? Niech pisze. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!